Wyobraź sobie, że Ziemia nagle zaczyna obracać się w przeciwną stronę. To nie science fiction, to eksperyment myślowy, który pokazuje, jak bardzo zależymy od jednego kierunku obrotu naszej planety. Po pierwsze, dzień i noc zaczęłyby się zamieniać miejscami. Słońce wschodziłoby na zachodzie, a zachodziło na wschodzie. Ale to dopiero początek. Prądy oceaniczne, takie jak golfsztrom, zmieniłyby kierunek. To zburzyłoby cały klimat Ziemi. Afryka mogłaby pokryć się lodem, a pustynie pojawiłyby się tam, gdzie dziś są lasy tropikalne. Układy pogodowe też by się załamały, huragany zaczęłyby kręcić się odwrotnie, a burze zmieniałyby tory. Ale największe zaskoczenie? Cząstki promieniowania kosmicznego, które dziś częściowo blokuje pole magnetyczne Ziemi, zaczęłyby atakować nas z innego kąta, bardziej bezpośrednio. Świat, który znamy, po prostu przestałby istnieć. A teraz wyobraź sobie, że słońce zniknęło na 3 sekundy. Co by się stało z Ziemią?